Nie wiem, się prawda, dzisiaj będziemy grali wielki pojedynek z Wojteku. Pewnie on, on już był raz na, raz na odcinku był.
Siema.
Nie, nie był na odcinku, tylko tak, byłeś na live i postanowił pomóc na
Na live'ie byłem. Na live'ie.
Przepraszam, że ci psuję przemowę, ale tutaj macie, jak klikniecie ten, g- tutaj mo- daję wam lód do one to one'a.
challenge. Dobra, zakliknijmy.
Wiem, ale ja wybieram swój lód.
Nie, Wojtek, chodź na ten sam lód.
Tak, chodź.
Nie, no, no to ja zginę na tym.
Ja sobie was pooglądam.
Dobra, osiem ma.
Oglądam mister Xa.
Ja sobie zrobiłem cheaty.
A dlaczego jego? Bo on jest youtuberem?
To nie są cheaty.
Hmm.
Chodź, Wojtek.
No, idealnie do mnie.
Dobra, dawaj. Dawaj się. One to one.
Czekaj.
Od trzech minut.
W sensie mi randomowo dobrał mister. Go.
Będzie trudno, bo my mamy sto, sto, stałe sto sześćdziesiąt jeden pingu i nie mamy potrójnej.
Tak, sto sześćdziesiąt pięć, ale zero lagów. Jak edity wchodzą?
O kurde.
No bo to jeszcze z opóźnieniem.
Poczekaj, ja idę do ciebie. Tylko że mnie tu spadłem. A więc Essa.
Lagi.
Dobra.
Nie wiem, taki lag się nie da grać. Uuu, ale dwieście ładne.
Kurde.
Nie da się grać!
Tylko na dwóch sotach. Słuchajcie.
Mogę, a możemy grać na dowolny lód?
No dobra, ty możesz dowolny lot. Możesz to zmienić.
Dobra, to zmieniamy.
No, ja mam ten.
Tak. A to teraz dostaniesz laser boka ode mnie.
Dobra.
Takie dobra, pewien jestem, że nie dostanę skamowani. Hmm.
Już to coś sobie znalazłeś?
Hmm. Bierzemy to. Chyba, że bierzemy to dziewięćdziesiąt i to. Poczekaj.
Pozwól sobie na... Tak coś.
Poczekaj, bo ja tu szukam broni.
Widzisz, że chłopaki, ja idę na solówę.
Dobra.
Dobra.
Nie macie problemu?
Nie.
Nie.
Czy będziesz znalazłeś?
No to jest to. Dobra, niech będzie to. Już gotowy.
Papatki.
Ej, a dobra, niech ci będzie. Ziu, ziu. Czekaj. O nie, nie na... Nienawidzę cię za to. Nienawidzę. Zdecydowanie.
A zrobiłem? dwieście.
Jak? No nie. Gramy do trzech?
Tak, dlaczego wygrałem?
Hmm.
Dobra.
Okej.
Bo już przygotowany.
Ale żeś zostałeś oskamowany, elo.
Ale jestem oskamowany. Brawo. Nie ma już miodu.
Dziękuję.
Chodź.
Pomyślałem tak logicznie, bez kitu.
Chodź. Będzie to jest ostatnia, ostatnia lub przedostatnia lub przedprzedostania.
Okej.
trzydzieści.
Ale oskamowany.
Zadajesz kraka.
W sumie o tym nie pomyślałem. O ty nie, nienawidzę cię. <gasps> Zostałeś oskamowany. No wychodź. Dobra.
Dobra.
Ale Lejs? Jeżeli, do... Jeżeli dobrze wymyśliłem, to dobra. Jeżeli Einstein się nie pomylił, to jestem Einsteinem. Oskamowanie. Oskam. Dobra. Dobra, wchodzimy na Wajdaka jeden. Nie!
Dobra, wygrałem. Pierwszą konkurencją były takie fajne boksy.
Dobra, to...
I teraz lecimy do kolejnej konkurencji.
O nie.
Kolejna mapa to jest moja ulubiona. To jest najlepsza mapa na świecie. No na skopów oczywiście. Nie wiem, czy Wojtek ją tak lubi.
Kto nie lubi tak tej mapy?
Co?
Kto tak nie lubi?
Nie wiem. Poczekaj, patrz.
Ej, gramy na... Czekaj.
Musisz i, i musisz mnie zabić.
Jak?
Yeah.
I co to jest? Mogę też tam pójść? Dasz mi?
No.
Nie, bo ja taki widok jestem.
A wiem, musisz tam spróbować dojść.
Pokażesz mi jeszcze raz?
No to jest tutaj.
I to się.
No co ja robię?
Wow.
Ej, nie. Ej, dwieście I Q rzecz. Nie.
Co ma być? O, no scope.
Nie no. Wow, nice. Mój brat zrobił no-scope'a na dziewięć metrów z cichej snajpy.
Super.
Nie.
No i...
S? Znowu. Wiesz, że ja wziąłem heavy?
Nie, to był scope.
Co? Nie. Jest!
Co?
S z tobą. YouTuberze. Co? To taki słaby YouTuber, jak cię widz dwa razy pokonał. Chyba że nie w formie. Nasz Stasiu. S? Nie. Nie trafiłem go. Nie.
No scope. Dobra, przejąłem.
Jak zrobię no-scope'a z heavy snipy, to musicie wbić mu pięćset do pięciuset subów. Ok?
Okej.
Widzowie? Ale nie wbiją. Ale bez obrazy mister. Z Jaworem to sobie nie pograsz nigdy. Ma? Nie. Ma? Jest! Nie! Nie. Ty wyborowy snajperze, nie no. Nie ogarniam ciebie. Super. Nie.
Nie wierzę, teraz z heavy chcę trafić, nie?
Ej, jak cię... On mnie... Nie, ale byłem blisko. Dawaj taką skopy sobie robimy. Nie. Ej, byłem blisko?
Hmm?
Jest! No, szesnaście metrów z heavy. Essa z tobą.
Aj.
Ale załamka i wstyd. Jak jakieś dziewczyny obserwują. Ej, jakbym cię tak trafił, to byś naprawdę miał przesrane. Lubisz Jawora?
No, trochę. Czasem go oglądam.
Co? No co to jest?
Headshot.
Ty sknerusie. Ej, to nie lubi impulsówek. A ilu twoich widzów gra w Fortnite'a?
Nie wiem.
Nie! Jest! No skop drugi!
Z heavy?
dwadzieścia trzy metry. O siedem metrów dłuższy. Mm.
No.
Jest pięć cztery, a gram do dziesięciu.
Do ilu?
Do dziesięciu.
Ja cię cztery razy pokonałem. Ty ile mnie?
Ja cię, ja siebie pięć.
A. Czyli muszę cię teraz zabić. Jak cię nie zabiję, to będę miał... Jest! Dostałeś. Jak nie dostałeś, to jestem najgorszym snajperem.
Nie dostałeś. Dostałem.
Dawaj, walka na kilofy.
Kilofy, kilofy nic nie zadają.
Dobra, to teraz heavy robię.
No ty tak skaczesz.
Nie. Dobra, heavy. I wiesz, jak ładnie wygląda heavy snajperka z przefarbowaniem Wolverina?
Headshot.
Nie no, wygrał ze mną. Ale tylko dwa kile. To teraz gramy tak dla zabawy, czy coś na coś innego?
A nie, teraz gramy do dziesięciu.
Znowu? Ej, wyborowy snajper i...
Gram trickshota takiego.
Nie. Siema, wyborowy snajper. Ale krab. Nie, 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 nie.
Aj.
Kiełbasiłem wszystko.
A próbuję zrobić jakiegoś trickshota fajnego.
Dobra, heavy. Nie. Ej, jakbym cię w, ty w locie byłbyś. Dobra. Brat, gdy wra... Starszy brat, gdy wraca z wywiadówki, to by było dobre. Nie. No. Nie. Co to było?
Hmm.
To jest no nie. Nie!
Dobra, w końcu.
Ja, ja już myślałem, że dostaniesz.
Dobra, próbuję.
Dobra, mierz do mnie snajper. Dobra, teraz gramy na daleko ze snajperem. Ma?
Ej, dobra. Kilof, kilof. Próbuję kilofem.
Dobra, próbuj.
Nie da się.
Nie da się, da się, da się.
Jest? Da się?
Da się.
Nie. Nie, nie. Jaki... Jaki... Ale ze mnie bambol.
Ja się skillofuję, że ci stówę.
A ile zrobiłeś solo? A ile zrobiłeś ogólnie winków na solo?
Co?
Ile zrobiłeś ogólnie winków na solo? Nie, nie, nie.
Jeśli mnie skillofujesz, dam ci stówę.
Dobra. Ale nie żartujesz.
Nie żartuję.
Ej, nie da się kilofować.
Da się?
Ej, ty dostajesz hapsy?
Nie, ponieważ mnie nie trafiasz.
O ty, robisz mnie w jaja. Ale no. Oglądałeś taki film Bitwa o Los Angeles? Całkiem spoko.
Nie.
Jest całkiem spoko, zobacz co na Netflixie jest. Battle Los Angeles. Jeżeli ktoś z widzów oglądał, to pozdrawiam.
Okej.
Jest całkiem spoko. Tylko lepiej nie patrzeć, jak patroszą kosmitę.
Okej. Ja nie, to nie wiem, o co chodzi.
Em, że kosmici atakują całą planetę. Zadaniem żołnierzy trzeba było przepędzić, uratować ludzi od kosmitów na komisariacie policyjnym. Większość zginęła. Głównym bohaterem nie pamiętam kto jest, choć oglądałem to. Jakiś sierżant tam coś tam. Sierżant Ciacho. Ile ty mi razy zabiłeś, chłopie? Nie, nie da się to?
Osiem.
Snajpa, heavy, heavy. Nie.
Co się skończył? Ja widzowie, wygrałem.
Dobra, chodźmy.
Wygrałem dwa zero i tym pozycją ekstra tego. Czy dzisiejszy odcinek, mam nadzieję, że wam się podobało. Trzy popadki.